Mnóstwo narzędzi, żeby Ci pomóc. Wiecie, jak się samemu robi, jak kobiety nie mają świadomości? A, czas wyleczy rany, nie ten, to następny. I zamyka te emocje, tą krzywdę, te żale, tą zazdrość. To wszystko zamyka w sobie i jest jeszcze bardziej zaciśnięta i zgorzkniała. Mija dziesięć lat, a ona cały czas ma żale i urazy do tego partnera, bo nie puściła tego, cały czas to trzyma. I to blokuje jej i nową relację, i w ogóle relację ze światem i ze sobą. Więc tak to się kończy. <laughs> Rozstanie jest również wielką stratą, tak jak strata dziecka, porównywalny jest ból, czy tutaj są też problemy adaptacyjne do nowych warunków, że byłaś przyzwyczajona, że jakoś spędzasz czas, że jakoś tam jest, potem się to nagle zmienia. Tu jest mnóstwo takich różnych mechanizmów, które ja na sobie też przećwiczyłam i teraz mogę bardziej Tobie pomóc. Zapraszam na program Świadome Rozstanie. Program taki jeden na jeden, czy to jest Jestem wystarczająca, czy Świadome Rozstanie, czy czuję swoją wartość. Zawsze poprzedza konsultacja bezpłatna, a czasem nawet jeśli Ty masz wątpliwości co do pracy z podświadomością, to możemy zrobić jeszcze płatną konsultację z procesem takim, żebyś sobie doświadczyła, jak to się pracuje, tak? Bardzo serdecznie zapraszam na herbatki. Jeżeli czujesz, że jeszcze nie jesteś gotowa na taką jeden na jeden pracę, to możesz przyjść na grupowe spotkanie i tam też sobie doświadczysz, jak się czuje, jak się wizualizuje, co to w ogóle Ci robi, jak to wpływa na podejmowanie przez Ciebie Twoich życiowych decyzji, tak? Wtedy dopiero może być przełom. Wtedy staniesz się wrażliwsza, wtedy staniesz się bardziej kobieca, a jak tylko staniesz się bardziej kobieca, odpuścisz, przestaniesz walczyć, to wtedy zaczniesz przyciągać innego mężczyznę, a nawet ten, który cię wkurzał, czy cię porzucił, odrzucił, zdradził, będzie chciał do ciebie wrócić. Jak ty zmienisz swoją energię, swoje podejście, swoje nastawienie. Tak? Ale musisz zejść z tego piedestału, który sobie wytworzyłaś, z tej silnej skorupy, z tego bycia niezależną w ogóle, tych, tego, że ty idziesz po trupach do celu. Musisz z tego jakby zrezygnować, odpuścić. I wtedy się zmienia wszystko w życiu. Wtedy już ci nie zależy, żeby pracować po dwadzieścia godzin, bo możesz się cieszyć relacją, cieszyć się siedzeniem samej w domu, tak?